Dzień dobry, witam serdecznie, słuchajcie, na kanale Chwila z gitarą. Dzisiaj nietypowo, bo kolejny utwór na ukulele, słuchajcie, proste melodie na ukulele, tak? Mamy też na kanale kolendy, zapraszam serdecznie do grania kolęd i na gitarze, na ukulele, słuchajcie, były prośby o też ukulele i słuchajcie, jest taki podręcznik jak Chwila z muzyką, tom pierwszy, gdzie mamy tutaj typowe piosenki dla dzieci, ale nie tylko, one pochodzą ze spektakli teatralnych, tak, do których miałem przyjemność pisać muzykę. Do tego jest też płyta, gdzie mamy tutaj wszystkie te piosenki nagrane, słuchajcie, i jeśli przesłuchamy sobie danej piosenki, możemy pograć, pośpiewać rodzinnie. Podręcznik jest napisany tak, że mamy też wpierw tekst z harmonią, tak, czyli tak standardowo jak w śpiewnikach. Słuchajcie, później mamy, tutaj mamy co jeszcze, przekładamy, słuchajcie, mamy keyboard, pianino, tak, jeśli ktoś gra na pianinie może w domu, też jak najbardziej ta książka się przyda. Słuchajcie, gitara, to zachęcam oczywiście na inny filmik, żeby przerobić sobie, no i ukulele, bo są osoby, które grają na gitarze i ukulele, stąd też te lekcje może dzisiejsze teraz. No i dzisiaj zajmiemy się pierwszym utworem, słuchajcie, z tej płyty. Są to Kolorowi Przyjaciele. Jeszcze raz oczywiście tom pierwszy. Zachęcam do kupowania w okresie świątecznym tomu drugiego z kolendami. Dobrze, mamy tutaj 10 najpopularniejszych kolęd na pianino, gitarę, ukulele i tak dalej. Link będzie w opisie. Zajmujemy się dzisiaj pierwszą piosenką. Słuchajcie, na końcu podręcznika mamy akordy, więc wszystkie akordy, które występują tutaj w naszym podręczniku. Mamy dźwięki na ukulele, tak? No i też akordy gitarowe i dźwięki też na akordy na gitarę i dźwięki na gitarę. Dobra, słuchajcie, co teraz? Zaczniemy sobie od Kolorowych Przyjaciół, tak? Mamy spis treści, każdy sobie tutaj przejrzy to. I słuchajcie, zacznijmy sobie może od akordów, tak? Akordy. Jak grać akordy? No musimy przycisnąć parę dźwięków, akord, współbrzmienie co najmniej trzech dźwięków, tak? I wiemy. Teraz zobaczcie, ja tu widzę sobie, że będziemy grali. Nad tekstem są podpisane akordy. No i co robię? Zaglądam na tył podręcznika i będę sobie wyszukiwał akordy, skoro ich jeszcze nie znam. No jak znam, to okej. Tak? Słuchajcie, na długie takie wieczory jesienne zaczniemy od strojenia sobie tego ukulele. Przyjmiemy, że od dołu będziemy liczyć te struny, dobrze? Żeby było nam łatwiej jak w gitarze, zwłaszcza dla gitarzystów. <clears throat> Mamy A, to jest ta pierwsza struna od dołu, dobra? Później mamy E, To jest ukulele sopranowe, dobra? Tak, i druga od dołu E. Później mamy C, tak? No mi tutaj od lampy zmienia strój troszeczkę do ukulele cały czas, dobra. I mamy trzecią od dołu i uwaga, czwarta od dołu lub tutaj od góry czwarta, dobra, to jest G, tak? Czyli jeszcze raz A, E, tak, C i G, dobra? W ten sposób stroimy, używamy tunera. Słuchajcie, możemy sobie ściągnąć też na telefon tuner, więc zachęcam do grania. Uwaga, C-dur. Jak wygląda C-dur? C-dur jest na trzecim progu na pierwszej strunie. Przyciskamy i gramy wszystkie dźwięki, dobrze? Demol. Jak jest demol? No to znowu książkę otwieramy. Aha, patrzymy, słuchajcie. Tutaj bardzo podobnie jak w gitarze. Musimy docisnąć, tak? Musimy, żeby dźwięk zagrał, być dociśnięty, szarpnięta struna, tak? Lub jak niektórzy wolą, uderzona, tak? Albo szarpnięta z góry, z dołu. Ja gram techniką paznokciową, może być kostka, może być filcowa, co tam chcecie. Kciuk tu stabilnie oparty, ja mam przyzwyczajenie od gitary, wiadomo, że tak łapię, ale oczywiście można też tak, żeby było tu stabilnie. I teraz mamy ten demol, drugi palec na drugim progu, dobrze, trzeci palec pod nim na drugi próg tej trzeciej struny od dołu i pierwszy palec na pierwszym progu drugiej struny. I to jest nasze demol. Jeśli ktoś nie wie, to pamiętajcie. Znowu przewracamy tutaj i tak jak teraz pokazuję, to tak będziemy sobie czytać tutaj. Mamy tutaj wszystko opisane, dobra? Później jest emol. Emol, pierwszy palec na drugim progu pierwszej struny, drugi palec na drugą strunę, dobrze? I trzeci palec na czwarty próg, trzecią strunę od dołu. I mamy taki, tutaj będzie nam troszeczkę, mamy emolek, później znowu będzie nasz demol, wracamy do naszego demola, dobra. Później będzie jeszcze tutaj, słuchajcie, C-dur. Znowu wracamy sobie do C-durka, patrzymy, jeśli nie, dajemy stop też oczywiście, tak żebyśmy mogli sobie pograć, tak? Ja pokazuję, jak korzystać z tego podręcznika. Zrobię taki jedną piosenkę, żebyście zobaczyli. Słuchajcie, i później naprawdę gramy w ten sposób, tak? Później mamy D, dobra, E. I tu jeszcze będzie G w tej piosence. G to jest drugi palec na tutaj trzeciej strunie od dołu, później drugi palec na drugi próg na pierwszej tej strunie i trzeci palec na tutaj trzecim progu drugiej struny, dobrze? I tak samo znowu stop, sprawdzamy, żeby nam to brzmiało. Tak, słuchajcie, łapiemy tak, ukulele można swobodnie, można tak.
Jak pasuje, tak? Słuchajcie teraz. Dobra postawa oczywiście i później mamy w refrenie będzie F, to będzie nasz nowy akord. Drugi palec tu na drugim progu tej czwartej struny od dołu. Pierwszy palec na pierwszym progu tutaj drugi strun. To będzie F. Później mamy G, to mamy już było i A, Amol jeszcze będzie w tej piosence. Drugi palec tutaj na drugim progu tej czwartej struny od dołu liczymy, dobra? I teraz słuchajcie. No i wy oczywiście nie znacie tej piosenki. Są to piosenki właśnie autorskie, tak? Ale do książki jest dołączona płyta, więc poznacie raz, dwa. Słuchajcie, i co teraz? No i mamy, i zagramy sobie, tak? I będzie Zośka tańczy, demol później, Franka śpiewa, emol, Jasiek złe, humory demol miewa, razem świetnie, później demol, się bawimy, później emol, wszyscy bardzo się lubimy, tak? No i piękne piosenki to mogą być, słuchajcie, rozpocząć przygodę, łatwe piosenki, tak? I później mamy przyja, G-dur kolorowi, dobra, później znowu F, do za, tak, bawy, G wciąż gotowi. I czytam tutaj tak, jak jest napisane, zmieniam te akordy zgodnie z tym, co jest na kartce, tak? Razem zawsze jest weselej, C-dur, A-moll, tak? Kolorowi przyjaciele. No i już mam pierwszą piosenkę, słuchajcie, uczę się przez to akordów. Może to być wstęp do mojej przygody gitarowej, a może ktoś chce odpocząć od gitary i chce poćwiczyć sobie na ukulele, tak? Jest to niedrogi instrument, zachęcam do korzystania. Teraz zagramy sobie linię melodyczną, bo może komuś jest trudno grać akordami, albo nie chce grać akordami i śpiewać. To zagramy sobie linię melodyczną. Teraz zobaczcie, tutaj jest jeszcze tylko taka jedna sprawa, <clears throat> że będziemy czytać tak zwany układ tabulacyjny i mamy cztery linie, to są nasze cztery struny. I ta tutaj na samej górze, co jest, to jest ta tutaj na dole, dobra? I teraz jeśli będzie jakaś cyfra 1, 2, 3, tak? Czyli na przykład na tej pierwszej linii tu od góry kartki będzie 1, to ja muszę przycisnąć pierwszy próg. Jeśli będzie 3, no to trójka, no to trzeci próg. Jeśli 0, 0, na przykład na takiej drugiej linii, to znaczy, że mam zagrać pustą strunę. 0 to pusta struna. Dobra. Jeśli na przykład drugi na trzeciej strunie, no to drugi przyciskamy, słuchajcie. Oczywiście ja tutaj operuję pierwszym, drugim, trzecim palcem. <clears throat> Jeśli macie ochotę, wystarczy grać nawet jednym palcem, jednym, dwoma. Ważne, żeby sprawiało nam to frajdę.
Teraz uwaga, jest jeszcze coś takiego jak łuk łączący dwie nuty. Nazywamy ligaturą. To tego drugiego łączącego właśnie się z tym pierwszym nie gramy. Dobra? On jest przedłużeniem pierwszego, tak? I czyli nie gramy drugiego. Tu jest wszystko dobrze napisane oczywiście w tym podręczniku. No i teraz zobaczcie, zagram sobie. <clears throat> Mam puste struny na tej trzeciej od dołu. I mamy. Świetnie. Później na drugim progu. Pusta na drugim i drugi na trzecim, tak? Później pusta druga. Świetnie. <clears throat> Znowu. Tak, drugi. Pusta druga i drugi. Pusta struna druga. Teraz na trzeci próg na drugi. No i co, nie ma nic trudnego, słuchajcie, wolno. Oczywiście znam melodię. Zagram teraz refren. I to jest pierwszy palec na drugiej strunie. Później przechodzę trzecim palcem na trzeci próg tej drugiej struny, pusta pierwsza i trzeci. Oczywiście tu wszystko sobie patrzycie w książce. Aha, co ja mówię, też żeby było łatwiej korzystać z tego, ok? Dobra. Później powtarza nam się to. Dobra, teraz zaśpiewam ten refren. Przyjaciele kolorowi, do zabawy wciąż gotowi, razem zawsze jest weselej, kolorowi przyjaciele. I w ten sposób, pamiętajcie, ta druga nuta łączona łukiem jest niegrana, ona wybrzmiewa. No i zagrałem sobie kolejny utwór, słuchajcie. I tak po kolei możemy sobie ćwiczyć na ukulele, tak jak już mówiłem. Podręcznik jest na dźwięk solowy, na piano, keyboard, gitarę, ukulele. Więc warto, słuchajcie, sobie poszukać. Do tego jest też płyta. W takiej formie też są wydane kolendy, więc zapraszam serdecznie do kupowania tych pozycji. Na pewno będzie frajda z grania. Dobrze? Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.